Dzień dobry, witam Cię bardzo serdecznie, bardzo dziękuję Tobie za Twoją obecność tutaj na moim kanale. Dziękuję Ci, dziękuję Ci, że jesteś, dziękuję Ci za Twój like, za Twój komentarz, dzięki, naprawdę dzięki. Eee, no cóż, dzisiaj chciałbym porozmawiać z Tobą na temat początków. Jak to jest zaczynać coś nowego, coś kompletnie nieznanego, po prostu nie wiesz nawet od czego zacząć. Mało tego, tutaj Ci jeszcze ego Twoje będzie podpowiadać, że mogłeś zrobić więcej, mogłeś zrobić lepiej, e, dlaczego osiągasz tak słaby wynik. No i jak sobie z tym wszystkim poradzić? O, tutaj pode- podeprę się, słuchaj, e, tak naprawdę własnym przykładem, bo jednak to jest <laughs> najłatwiejsze i takie najbardziej dla mnie przejrzyste. No spójrz, ja sam po wielu miesiącach namysłów, zmagań stwierdziłem, że okej, zaczynam nagrywać te filmy na YouTubie i zaczynam prowadzić swój kanał na YouTubie. Długo mi to zeszło. Naprawdę e, długo mi to zeszło, tym bardziej, że gdzieś tam jeszcze cały czas miałem w głowie, że no ktoś mnie oceni, ktoś sobie coś pomyśli, ten strach właśnie jakoś jednak jeszcze mnie paraliżował. Aż w końcu sobie uzmysłowiłem, że już tyle rzeczy zrobiłeś i prowadzisz swoje social media e, i tak się pokazujesz ludziom, e, robisz to wszystko, czemu nie przenieść tego również tutaj na YouTube'a? No okej, dobra, no to chodźmy. Czemu nie? I tak się dzieje, że już no, kolejny film nagrywam, za co ogólnie bardzo, bardzo jestem wdzięczny naprawdę sobie, że podejmuję znowu działanie i, i wrzucam kolejny film. I widzisz, ego, tak, oczywiście tutaj krąży cały czas, no bo patrzysz na ilość wyświetleń i sobie myślisz, hmm, hmm, mogło być więcej. Ale czy to chodzi tylko o tą ilość wyświetleń? No właśnie. Wiesz, ja też sobie uświadomiłem jakiś czas temu taką bardzo ważną rzecz, że to wcale nie chodzi o tą ilość wyświetleń. To wcale nie chodzi o tą ilość lajków czy ilość komentarzy. Oczywiście fajnie, jak one się po- pojawiają, bo też wtedy mamy takie poczucie, że, że to, co robię, no, przypadło komuś do gustu, no nie? Jednak ja też zauważyłem, że i zrozumiałem, że największą e, robotę w tym wszystkim odgrywa wartość, którą przekazujemy.
I teraz spójrz na swoją pracę właśnie w ten sposób. Jaką wartość przekazujesz innym ludziom? Co dobrego wnosisz w życie innych ludzi? Jeśli pracujesz tradycyjnie w jakiś tam sposób, jeśli rozwijasz się o chociażby również w social mediach, spójrz na to w ten sposób. Ile wartości dzisiaj swoim postem czy nagraniem przekazałaś innej osobie? Czy warto to porównywać do ilości lajków? No właśnie. E, wiesz, takie zrozumienie, że to nie chodzi o te lajki, to nie chodzi w ogóle o te komentarze, e, tylko o tą wartość. To jest chyba, znaczy nawet nie chyba, tylko na pewno. <laughs> To jest właśnie na pewno to, co mnie osobiście napędza do działania. I jeśli przenieść to, słuchaj, właśnie w takie życie również codzienne, mm, osoby, która wykonuje no, inną pracę, tak? Wykonuje również jakąś pracę, ale e, nie właśnie związaną tutaj z social mediami, no to przecież każda praca wnosi wiele dobrego w życie innych ludzi. Pomyśl tak. Przecież każda praca, czy to jest lekarz, czy to jest e, pani, która sprzedaje warzywa, owoce, czy to jest e, pani kierownik w jakimś sklepie, e, czy to jest nauczyciel, pedagog, psycholog, coach, szkoleniowiec, e, każdy. Czy to jest e, ochroniarz, kierowca, pielęgniarka, każdy zawód wnosi wiele dobrego w życie innych ludzi. Czy zdajesz sobie z tego sprawę? Czy przechodzisz obok tego obojętnie? Jak to wygląda u ciebie? Bo wiesz, e, każdy zawód jest potrzebny. Każdy. Tu nie ma na tym świecie niepotrzebnych zawodów. Tylko pytanie, jak ty się w tym odnajdujesz? Czy to, co robisz, daje ci satysfakcję? Czy to, co robisz, daje ci radość? Czy jednak to, co robisz, wpływa na ciebie negatywnie? Hmm? No bo jeśli daje ci radość zawód, który wykonujesz, super. No to tylko się cieszyć i bić brawo. Jeśli daje ci radość firma, którą prowadzisz, pogratulować. Naprawdę pogratulować i, i bić ci również brawo. Ale jeśli jesteś w miejscu swojego życia, w którym nie czujesz radości z tego zawodu, który wykonujesz, nie czujesz satysfakcji z prowadzenia swojego firmy czy tam biznesu, to jaki jest sens dalej siebie biczować?
Jaki jest w tym sens, aby dalej robić coś wbrew sobie? Hm? Może warto zastanowić się nad tym i poszukać dla siebie nowych możliwości, nowych rozwiązań, zacząć generować pomysły, posłuchać swojej intuicji, co ona ci podpowiada, poszukać swojej prawdy i ruszyć. Ruszyć raz jeszcze. Ruszyć raz jeszcze nową drogą. Tylko niech to będzie wtedy twoja droga. Zacząć od początku. Widzisz, no ja w tym roku kończę trzydzieści pięć lat. Um, w wieku dwudziestu dziewięciu lat odszedłem z korporacji, tak, to był taki moment, gdy powiedziałem już dość, już nie chcę. Naprawdę już nie chcę tak dłużej pracować. Ja nie wiedziałem, co ja zrobię. Nie miałem pojęcia wtedy, naprawdę. Po prostu nie wiedziałem. Ale wiedziałem jedno, że jeśli zostanę tam jeszcze chociażby kolejny dzień, to ja oszaleję. No, miałem tyle szczęścia, ja mam tyle szczęścia, że w moim życiu jest fantastyczny człowiek, który mnie zawsze wspiera i, i zawsze jest mi pomocą i, i ostoją, który, który zawsze mnie dopinguje w tym, co robię. I, i on również powiedział, jak masz tak się męczyć i nie chcesz tam pracować, to się zwolnij. Po prostu. Ja mówię, no dobra, okej. <laughs> No i tak się zakończył mój etap pracy na etacie w korporacjach. Potem przez pół roku nie wiedziałem, co mam robić. Tak naprawdę szukałem jakiegoś pomysłu, ale zacząłem tak myśleć, no dobra, co lubisz robić? Co ci sprawia frajdę? Co e, sprawia, że okej, uśmiechasz się, tak? I zacząłem odpowiadać sobie na te pytania. W czym jesteś dobry? W czym się dobrze czujesz? No i doszedłem do wniosku, że przecież e, świetnie kontaktuję się z klientami, naprawdę. E, świetnie potrafię zarządzać pracownikami, generuję pomysły. No to, hmm, no to dawaj, tak? E, otwieraj swój interes, swoją firmę, swoją działalność gospodarczą. No i otworzyłem. Otworzyłem, słuchajcie, e, warzywniak. Taki malutki, dwudziestometrowy. To w ogóle było, wiecie, tutaj kierownik regionalny, ogromna korporacja ogólnopolska.
Samochód, region, którym zarządzałem. No cóż, wiele by opowiadać i w końcu mówię, że nie, ja, ja tego nie chcę, to nie jest moje. Firma, o której marzyłem od liceum. Bo ja w tej firmie wiedziałem, że ja będę pracował już w liceum. I to się wydarzyło. I mówię, nie, nie chcę tego. To nie jest moja prawda. To nie jest moja prawda, bo w moim życiu są ważne jeszcze wartości, które były mi wpajane przez lata, e, którymi się kieruję w ogóle w swoim życiu, tak? E, otwieram warzywniak, sprzedaję, wiecie, jeżdżę na giełdę busem, kupuję busa, jeżdżę tym busem na, na giełdę, kupuję warzywa. Czuję się po prostu sobą. Czuję się sobą, czuję się jak ryba w wodzie, po prostu jest mi fantastycznie dobrze, naprawdę. Potem otwieram kolejny sklep, e, szukając właśnie również niszy tutaj w, w, w mieście, w którym mieszkam, e, w naszych Łomiankach. Otwieram kolejny sklep, potem otwieram kolejny sklep e, i się spełniam. I się spełniam. No ale przychodzi moment, gdy mówię, hmm, wszystko fajnie, tylko że, tylko że znowu cały czas teraz zamieniam ten swój czas na pieniądze. W kółko e, rezygnując ze swojego czasu, bo był taki moment, że ja w pracy byłem non-stop. W kółko. A ile można tak po prostu też e, pracować? Więc znowu zacząłem szukać, myśleć, co by tu jeszcze, co by innego. E, później e, zacząłem się właśnie również rozwijać w network marketingu. E, w ogóle no, fantastyczna przygoda, niesamowita, niesamowita podróż. E, biznes oparty w ogóle, wiecie, o ogromną dawkę rozwoju. E, ja mógłbym tutaj o tym opowiadać wiele rzeczy, ale to może innym razem. No i wiesz, do czego zmierzam? Do tej otwartości. Żebyś miał tą otwartość w sobie i chęć na zmianę. O, przede wszystkim, bo właśnie ta otwartość i chęć tej zmiany doprowadziła mnie do tego miejsca w moim życiu, w którym jestem dzisiaj. Ta chęć tej zmiany spowodowała, że okej, rozstałem się z firmą, o której marzyłem od czasów liceum. To była firma, to było stanowisko, które sobie wymarzyłem, wszystko. Zamknąłem swoje dwa sklepy, bo stwierdziłem, że em, one zabierają mi mój czas.
No wiesz, więc no e, uważam, że to też była taka jakby no bardzo taka odważna decyzja, bo otwierasz firmę, prowadzisz ją, rozwijasz, a potem stwierdzisz nie. To nie jest moja droga, bo jeszcze ja chcę w tym wszystkim żyć. Zamykam dwa sklepy, rozwijam się potem dalej w network marketingu. E, dalej e, jest mi naprawdę fajnie, dobrze. Ale gdzieś w międzyczasie pojawia się jeszcze myśl, słuchaj, a może by tak właśnie spróbować z coachingiem? Czemu by nie? Dlaczego? Hm. Okej. Czy to jest twoje? No tak, to jest moje. No to rusz z tym. I widzisz, do czego cię zachęcam? Nie do tego, żebyś łapał pięć, sześć srok za ogon, bo to też yy, nic dobrego z tego nie wyjdzie, ale żebyś potrafił w tym wszystkim odnaleźć siebie. O, przede wszystkim. Eee, wyłącz ego. Wyłącz ego, niech ono w ogóle tutaj ci nie podpowiada, że mogłeś coś zrobić jeszcze lepiej, jeszcze więcej, że zrobiłeś za mało. Zrobiłeś tyle, ile naprawdę jesteś w stanie zrobić. Zrobiłeś tyle, na ile miałeś ten czas. I to też jest w porządku. To też jest okej. No. Także widzisz, także taki kawałek tej mojej drogi. Mm, mam nadzieję, że jakoś tam ci trochę się rozświeciło, że tak powiem, w głowie. Jeśli masz jakieś pytania, pisz. Jeśli chcesz przegadać, daj znać, przegadamy, nie ma problemu. Tak czy inaczej pamiętaj, że nie warto. Czasami po prostu nie warto chodzić w butach, które są niewygodne, które nie do końca są twoimi butami. Po prostu. No. Czasami warto zdjąć te buty, które właśnie nie są twoje i nawet iść na boso, ale po swojemu. I tego ci życzę, słuchaj, całym moim sercem, żebyś porzucił te wszystkie buty, które nie są twoje i żebyś miał tą odwagę iść tym życiem, iść przez te życie właśnie po swojemu, swoją drogą, ze swoją prawdą. Dobrego dnia. Hej!